Tysiące internowanych i represjonowanych, ponad 100 ofiar śmiertelnych, prześladowania i drastyczne ograniczenie swobód obywatelskich. Tak wyglądała polska rzeczywistość przez 586 dni trwania stanu wojennego, wprowadzonego przez władze PRL w nocy z 12 na 13 grudnia 1981 roku. 44 lata po tym wydarzeniu, w sobotę 13 grudnia pod Pomnikiem Niepodległości w Kozienicach spotkały się osoby chcące oddać hołd ofiarom tego wojskowego przewrotu przeciw własnemu narodowi. Na początku odtworzony został hymn państwowy, po którym proboszcz parafii Świętego Krzyża w Kozienicach, ksiądz Dariusz Sałek, odmówił litanię do błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki, zamordowanego przez służby bezpieczeństwa.
Władza komunistyczna bała się Solidarności.
Później głos zabrały osoby represjonowane z powodów politycznych w czasie stanu wojennego, Marian Śledź i Jan Gajda.
Pokoju. Członków Solidarności.
Następnie minutą ciszy uczczono pamięć wszystkich ofiar stanu wojennego, a także złożono kwiaty i zapalono znicze przed pomnikiem Niepodległości. Zrobiły to delegacje powiatu kozienickiego ze starostą Krzysztofem Wolskim na czele, gminy Kozienice z burmistrzem Mariuszem Prawdą i przewodniczącym Rady Miejskiej Krzysztofem Zającem, lokalnych związków żołnierzy Armii Krajowej, kombatantów RP i byłych więźniów politycznych, a także żołnierzy weteranów RP, delegacja Komisji Międzyzakładowej NSZZ Solidarność przy Enei Wytwarzanie, delegacje ugrupowań politycznych Koalicji Obywatelskiej, Prawa i Sprawiedliwości oraz Nowej Nadziei. Kwiaty złożyła też delegacja Stowarzyszenia Energicznych Emerytów. Organizatorami obchodów 44. rocznicy wprowadzenia stanu wojennego byli Starostwo Powiatowe w Kozienicach, Gmina Kozienice, Związek Piłsudczyków RP Koło w Kozienicach, Komisja Międzyzakładowa NSZZ Solidarność przy Enei Wytwarzanie oraz Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej Koło w Kozienicach.
Zapraszam wszystkie delegacje do wspólnego zdjęcia.